Dwudzieste szóste Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich po raz siódmy w historii rozgrywane w Planicy. Zaczynamy walkę o medale. Maciej Kurzajewski, kłaniam się widzom T V P Sport.
Witamy i obserwujemy atak zimy. My tak na krótko wyszliśmy z naszego hotelu, żeby pokazać wam, z czym mamy do czynienia w tym roku przed Mistrzostwami Świata w lotach w Planicy.
Dalej. Taka ciekawostka a propos właśnie tych wymarszów do sklepów i tym podobnych rzeczy. Piotr Żyła wczoraj, jak biało-czerwoni przylecieli, pierwsze co zrobił Piotr Żyła, jeszcze nie tyle, że się zameldował w hotelu, ale natychmiast pobiegł do sklepu, słuchajcie, dwie siatki pomarańczy. Niósł do, do, do hotelu i teraz pytanie, to już papryka nie? To już pomarańcze tylko teraz?
Być może, no ale gąsior z pomarańczami to, to byłoby dość osobliwe,
To taki letni gąsior, nie? Taki, taki byłby egzotyczny gąsior pomarańczy.
osobliwe połączenie.
Patrz, zrobiliśmy dla ciebie zakupy rano, żebyś już nie musiał chodzić.
O kurde, dobrze.
Trzymaj.
Dobrze, dzięki bardzo, bo kurde, bo już, bo już wypiłem wszystko, a dziś byłem zarypany robotą, to nie miałem kiedy zajść do sklepu.
No. No.
Ale jest i on! Witamy cię pięknie, słuchaj, jak wrażenia?
Uwolnić babiarza.
Wracaj, hopie! Wracaj, bo turniej czterech skoczni, a jeszcze wcześniej Engelberg przed nami przecież.
Ale biorąc pod uwagę, że teorie spiskowe zawsze są ciekawsze do opowiadania, no to trochę jestem rozczarowany, że on jednak nie został zamknięty przez ciebie w lochach na Woronicza. Z reporterki na komentatorkę.
Czekajcie, ja nie przyjechałem tutaj, żeby trzymać mikrofon, gadajcie.
Ale w końcu się do czegoś przyda.
Szanowni Państwo, Stanisław Snopek i Sebastian Szczęsny będą dla widzów Telewizji Polskiej komentować Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich Planica dwa tysiące dwadzieścia.
Ustał!
Ależ ma warunki pod narty, to będzie bardzo daleka próba i Hayboeck przeskakuje skocznie, ponad dwustuczterdziestometrowa odległość, potwierdza swoją niebywałą formę. Za moment już będziemy znać pierwszego medalistę. dwieście dziewiętnaście metrów. Tyle musi uzyskać Markus Eisenbichler, by wyprzedzić Michaela Hayböcka. On skacze równo dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści siedem, dwieście trzydzieści cztery i pół, ale jego interesuje medal. Już ten medal ma na pewno. Znakomity ostatni skok reprezentanta Niemiec i podopieczny Stefana Horngacher daje upust swojej sportowej radości.
dwieście dwadzieścia jeden, dwieście dwadzieścia dziewięć i pół, dwieście trzydzieści dziewięć. Co skok to dalej? Czy utrzyma ten progres? Dobra prędkość. No i walczy teraz Granerud, walczy daleko, daleko, bardzo daleko. Poza rozmiarem skoczni ląduje. Czy wystarczająco daleko, aby zdobyć złoty medal Mistrzostw Świata w lotach?
Musi skoczyć ponad dwieście trzydzieści metrów, by wskoczyć do krainy sportowej szczęśliwości wysoko nad zeskokiem Karl Geiger i będziemy czekać teraz na informacje, na te wszystkie przeliczniki. Cieszy się Stefan Horngacher, Nie patrzył chyba na to. Halvor Egner Granerud składa teraz ręce, jakby modlił się do sportowego boga. Karl Geiger gdzieś tam schowany.
Ależ trzymają nas w niepewności.
Granerud, no i osiemset siedemdziesiąt sześć i siedem to nota Graneruda. A tymczasem osiemset siedemdziesiąt siedem i dwie dziesiąte, o pół punktu, o dosłownie czterdzieści centymetrów wygrywa Karl Geiger i on jest mistrzem świata.
Pół punktu!
A teraz Andrzej Stękała. Bardzo ważna próba, przypomnijmy. Po pierwszej grupie serii finałowej tracimy trzydzieści osiem i jedna dziesiąta punktu do Norwegów, około dwudziestu dwóch punktów do będących przed nami Niemców. Ładne, mocne wyjście z progu Andrzeja. Pięknie, wysoka trajektoria lotu i jeszcze kawałek i jest pięknie, z dwieście trzydzieści metrów, ależ znakomicie skacze tutaj Andrzej Stękała, dwieście dwadzieścia osiem dzisiaj podczas pierwszej serii, na teraz podobna odległość, dwieście dwadzieścia dziewięć, a nawet metr dalej. Andrzej, wielkie, wielkie brawa, no stary, naprawdę znakomita robota. Ale przecież my spróbujemy zaatakować może ciut dalej, może ciut wyżej. Troszeczkę rozhuśtało Dawida w powietrzu. No i przed dwieście dziesiątym metrem ląduje reprezentant Polski, dając nam medal.
Belka w dół, zobaczymy z którego poziomu.
Z dziesiątego.
Dziesiąta platforma oznacza dodanych dwadzieścia siedem i cztery dziesiąte punktu już na starcie, jeszcze zanim odbije się z progu. Wybił się mocno. Przy tej niskiej belce ponad sto trzy kilometry na godzinę, dobra prędkość. Łapie tutaj jeszcze noszenie, balansuje ciałem. No i ląduje gdzieś przed tym dwieście czterdziestym metrem. Jest zadowolony.
Noż niewiarygodna zagrywka. Dziesiąta platforma startowa dla Graneruda. O jedenastą platformę poprosił ten oto dżentelmen, Stefan Horngacher, dla Karla Geigera. A jednak dziesiąta platforma startowa, dwieście dwadzieścia pięć metrów musi skoczyć Karl Geiger, by wylądować w sportowym raju. Ładnie położony, niewzruszony w powietrzu i w którym miejscu wyląduje Karl Geiger. I tak jak w rywalizacji indywidualnej będziemy teraz czekać i patrzeć i liczyć te wszystkie noty za punkty, za wiatr. Patrzy teraz Karl Geiger. Drugie miejsce, drugie miejsce.
No czekajmy, czekajmy. Drugie miejsce dla Niemców jednak.
Tak, drugie miejsce. dziewiętnaście i dwie dziesiąte punktu. Niemcy przegrywają z Norwegią i tym samym Norwegowie trzeci raz z rzędu.
No i czwórka biało-czerwonych. Piotr Żyła, Andrzej Stękała, Kamil Stoch i Dawid Kubacki. No ale wspomnijmy też o trenerach. Michał Doleżal, czterdziestodwuletni Czech, on teraz jest tym głównym trenerem naszej kadry, ale pracują na ten sukces także Grzegorz Sobczyk, Maciej Maciusiak, Daniel Kwiatkowski, Andrzej Zapotoczny.
Nie, nie wiem, czy wam coś powiem, bo Nie wiem.
Twoje oczy mówią więcej, Andrzeju.
Nie wiem, czemu mnie w ogóle wzięli do tego wywiadu. Powinni kogoś innego wziąć, ale...
A dlaczego? Przecież ty jesteś dzisiaj liderem tej kadry.
A no, troszkę ciężko. Troszkę ciężko mi się wypowiadać.
No medal, medal jest zawsze medal i, i, i to, to jest dobre tu. Jędru, Jędruś nas, nas normalnie leciał, tak, ojej, ale on leciał. To myślę, kurde, leci, nie, nie, nie leci jeszcze, ale no, dobrze, dobrze, fajnie, fajnie, no.
Ja to tylko po prostu chcę dziękować dzisiaj wszystkim, którzy są obok mnie, kolegom. I dzięki, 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 dzięki. I dziękuję przede wszystkim Maćkowi Maciusiakowi. No, że, że kiedy miałem takie gorsze dni, on przyszedł, pomógł mi. Także jak to oglądasz, siła, dzięki.